Dzień dobry. W niedzielnym odcinku, a między innymi nowy Volkswagen Atlas, Jaguar F-Pace S V R, Porsche Panamera Sport Turismo oraz nowa technologia L E D-ów w Mercedesach. Zaczynamy! Model Atlas to amerykański odpowiednik znanego nam Touarega. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku producent odświeży Atlasa. Zmianami będą nowa kratka oraz kształt nowych reflektorów L E D. Nowy Atlas również będzie miał odświeżoną gamę silnikową. Na początku tego miesiąca Jaguar zaprezentował nam odświeżony model F-Type'a. Rendering pokazuje najmocniejszą wersję S V R, która niestety się nam nie pojawi. Widzimy, widzimy mało detali. Najbardziej jest widoczne niewielkie skrzydło. Auto ma również mnóstwo włókna węglowego. Wersja Sport Turismo to prościej mówiąc Panamera u sportow-, w sportowym shooting brake'u, więc dostanie odświeżenia. W nowym modelu będzie nowy przedni zderzak oraz LEDowe światła. Z tyłu listwa i zderzak Panamera po liftingu ma się pojawić na początku lutego. Niedawno zadebiutowało, zadebiutowało nowy model Suburbana. W lutym pojawi się nowy Escalade, więc firma G M C postanowiła przedstawić nowego Yukona. Nowy Yukon dostanie całkowicie nowy przód. Auto trafi do sprzedaży pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. B M W przez kilka lat nie otrzymywa wsparcia od Android Auto. Teraz oferta wzbogaca się o ten system. Nowy system będzie tylko dla aut z systemem B M W siedem kropka zero. Android Auto pozwoli na łatwy dostęp do aplikacji nawigacyjnych, muzycznych, multimedialnych oraz komunikacyjnych na pokładzie niektórych najnowszych bimbasów. Bim-, Bimbersów. Mercedes w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zaprezentuje elektryczną wersję klasy S. Nowy E Q S dostanie całkiem nową, odrębną technologię świateł L E D. Nowe E Q S pochwali się silnikami przedniej i tylnej osi o mocy czterystu siedemdziesięciu koni mechanicznych. Dzięki za oglądanie. Jeżeli dziś się pojawi drugi odcinek to pro-, z Moto Informacji, to proszę go obejrzeć. A jeżeli nie, to pojawi się jutro. I jeszcze jutro pojawi się odcinek o tym, co będzie dwudziestego trzeciego grudnia. Czyli dwudziestego trzeciego grudnia to jest rocznik mojego kanału.
I będzie tam jakieś różne tematy, Q and A. Później dwudziestego piątego, od dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego proszę obejrzeć najdłuższe dłuższe odcinki po prostu z Moto Informacji. Reszta informacji wiecie już. Do zobaczenia, cześć!